No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku, jak ja to mam powiedzieć, bo widzę taką trochę tajemniczą znajomość. To jest bardziej, myślę, relacja, znajomość, ale nie, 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 nie. To nie jest relacja. To nie jest relacja, to jest znajomość. Dobra, powiem tak. Mam takie wrażenie, że na dniach, wczoraj, przedwczoraj, dzisiaj, jutro, jakoś tak, doszło do jakiegoś spotkania, to znaczy tak jakby minięcia się. Ludzie się gdzieś tam przecięli, minęli. Minąć się można na ulicy, można się minąć w sklepie, można się przeciąć w piekarni, w galerii handlowej. Można się też, no wiadomo, w każdym miejscu się można gdzieś tam minąć, przeciąć, ale ja mam wrażenie, że to było takie ruchliwe. Tam jest ruch, więc dlatego mi przyszła ulica, droga, skrzyżowanie może samochody gdzieś przez okno samochodowe, gdzieś się zobaczyliście w metrze. Gdzie jeszcze mogliście się zobaczyć? Wiem. Jeszcze ruch. No na przykład na aplikacji. Na przykład randkowej. Ruch tam jest też tam, bo tam tak się przesuwa, prawda? No tam jest ruch. Gdzie jeszcze może być ruch? Na mediach społecznościowych. Czyli ktoś kogoś podejrzał, zareagował, jakoś tam zaanonsował się, dał znać, jakoś tam się gdzieś pokazał, ujawnił. Dobra. Dlatego mówię, że to jest trochę takie tajemnicze, bo to jest takie trochę, no, albo nie do końca widoczne, nie do końca jawne to, co jest między wami, to, co było między wami, albo jest jeszcze inaczej, że to jest takie nierozwinięte i dlatego to jest takie tajemnicze. A dynamiczne, no właśnie pytanie, co to znaczy, że dynamiczne to jest? No dynamiczne może dlatego, że po prostu ruch jest tam, gdzie się widzieliście, widujecie, był ruch, albo widujecie się zawsze w ruchu, <clears throat> jakimś ruchu. Ale takie to jest, dobra, nazwę to tak słowem przypadkowe, ale nie mam, bo nie mam lepszego słowa. Takie przypadkowe to było, tak? No i teraz tak. Ja powiem, dodam, że wy się już kiedyś znaliście, znaczy poznaliście, widzieliście. Mhm. To jest taki kontakt po latach. Takie mam wrażenie, po jakimś czasie kontakt.
Bez rozwoju to było. Wtedy, może teraz, tak? No i dobra. I ty teraz się zastanawiasz, ja mówię teraz do kobiety, zastanawia się kobieta nad tym spotkaniem, nad tym mężczyzną, bo ten mężczyzna jakby trochę jakby zmieniła mu się, nie wiem, energia, dynamika, nagle zachowywał się inaczej, albo ta kobieta, czyli ty na przykład czujesz się dziwnie w związku z tym, że go minęłaś, widziałaś, albo że jego dynamika się tak, energia się zmieniła, tak? No i oczywiście mówię do kobiety, która chce zrozumieć lepiej tę sytuację, chce zrozumieć w ogóle, o co chodzi, dlaczego. No może zrozumieć jego myśli, uczucia, intencje, no i może ewentualnie przyszłość tej znajomości. Czy to w ogóle ma sens, czy nie. Więc no właśnie, przejdźmy tak krok po kroku. Dobra, jeżeli chodzi o to, że ktoś kogoś zobaczył się z kimś, minął, albo się gdzieś tam w tej aplikacji ktoś zobaczył w ten sposób, czy tam w tym internecie, no to co ten człowiek, co ten mężczyzna, jak to się wydarzyło, to co pomyślał o tobie wtedy, gdy cię zobaczył, tak nazwijmy to, nie? No to tak, ja uważam, że ten mężczyzna się zatrzymał w myślach swoich. On po prostu analizował. Zatrzymał się. Więc ja to widzę tak, że mógł poczuć się zaskoczony. Zaskoczyło go to coś, ale też zaczął się zastanawiać, czy... No właśnie, i teraz pytanie, gdzie wy żeście się zobaczyli, minęli, bo albo się zastanowił, czy podejść, przywitać się, czy zmeczować się może, czy zareagować tak, czy nie tak, zrobić krok, zrobić coś, czy nie, tak? To <clears throat> miał w myślach. Nadal tutaj widzę, więc mnie się wydaje, że coś tam kiedyś gdzieś tam było w przestrzeni, w przeszłości, bo nadal ten mężczyzna czuje do ciebie silne przyciąganie, po prostu przyciąganie. I teraz tak, dla takiego mężczyzny jesteś dalej, a to jeżeli się zastanawiałaś, czy jesteś dalej atrakcyjna, no to ja widzę, że dalej jesteś kimś atrakcyjnym. Byłaś, jesteś, tak to nazwę, kimś, kto zapadł temu mężczyźnie w pamięć. O, zapisał się w pamięci. Zapisała się kobieta w pamięci mężczyzny. O, tak powiem. Natomiast jednocześnie ten mężczyzna, co pomyślał, właściwie tak poczuł, pomyślał, no, że nie, że tutaj się zdystansuje, nie, jakby nie, jakby w tej sytuacji, gdy, mówię, zobaczył cię, czy tam coś tam się zmeczowało między wami ostatnio, to tak stwierdził, hola, hola, cofam się, nie? Czyli może na przykład mieć wrażenie, że to już nie to, że minęło za dużo czasu, że coś między wami się zmieniło i no nie jest pewien, czy jest sens wchodzić w to znowu.
Pytanie, co tam było między wami, no to w to znowu, tak? Czyli czy ponownie na przykład mieć kontakt, czy ponownie rozmawiać, czy ponownie się umawiać, czy ponownie flirtować, czy ponownie po prostu na przykład się zapoznać i powiedzieć: cześć, mam na imię Waldek, tak? Pamiętasz mnie? Na przykład, nie? No. Więc tak, z jednej strony on czuje, że nadal go przyciągasz, ale z drugiej strony tak jakby uznał, jak się żeście tam, mówię, spotkali, zmeczowali, przecięli, że nie czas, nie miejsce, albo że coś jest nie tak. Coś takiego, tak to widzę. I teraz mam wrażenie, że ty to samo poczułaś. Albo poczułaś, ja mam wrażenie, że kobieta poczuła, że coś tak tutaj się zmieniło. Być może cię zaskoczyło to coś, co zobaczyłaś przy nim, obok niego, na nim, w nim. Po prostu być może jego energię zobaczy, w sensie poczułaś energię, zobaczyłaś aurę, albo jakiś grymas, nie wiem, jakoś nie tak, albo może po prostu na przykład był zaniedbany, tak? Wyglądał na zaniedbanego. No to oczywiście, że też możemy mieć pewne pewne odczucia, jeśli widzimy na przykład kogoś zaniedbanego, tak? No to mówi już nam coś o osobie. No tak? O tym, jak aktualnie stan rzeczy wygląda u danej osoby tego dnia na przykład. Być może na przykład dłużej, tak? Już nie wchodząc w to, no coś po prostu takiego było, co cię gdzieś tam tak jakby, tak cię troszkę tak jakby zatrzymało, no nie wiem. No dobra. Jakie ten mężczyzna miał do ciebie uczucia? Ma uczucia, emocje w tym momencie, kiedy do tego doszło? Tego czegoś między wami ostatnio, czy lub dojdzie? Jakie ma uczucia teraz, jakie miał uczucia, no ciężko mi to jest powiedzieć. Więc tak, nadal powiem, że widzi ciebie jako kogoś wartościowego albo kogoś stabilnego, takiego kogoś stabilnego i wartościowego. Może też dla niektórych to, że do związku, <clears throat> bo mam tutaj takie coś jak takie długoterminowe myślenie, czyli no widzi ciebie tak porządnie, powiem tak, tak? Na pewno podziwia za... No i teraz pytanie, za co? Bo tutaj jest takie piękno pokazane, czy no nie wiem, no za energię, za styl, za urodę, za ubiór, za <clears throat> inteligencję, w sensie za jakąś taką tą, no nie wiem co.
No za coś takiego, tak? Dobra, widzi w tobie taką pełną, taką pełnię, pełną, no atrakcyjną i taką moc w tobie, tak? Jakby taka atrakcyjna, no dobra, no atrakcyjną kobietę, no to dobra. Natomiast ten mężczyzna poczuł i czuje potrzebę takiej kontroli. Czyli może nie chcieć na przykład pokazywać swoich emocji, może trzyma się sztywno, jakby nie chciał przyznać, że coś w nim na przykład się wydarzyło, drgnęło, poczuł, zaiskrzyło, coś takiego. Czyli tak, ma do ciebie nadal, nadal pozytywne emocje, podziwia tam gdzieś ciebie, albo może nie tyle podziwia, co tak uważa, uznaje, zauważa, ale tego jakby nie chciał ujawniać, nie chciał tego pokazać w ogóle, jakby coś takiego. Jakie ma do ciebie intencje ten mężczyzna? No i to jest tak, jakby mam wrażenie, że ten mężczyzna po tym meczu, po tym spotkaniu zastanawia się nad powrotem do tej znajomości. Tak, ale jak dla mnie on ma myśli w stylu, a co by było gdyby, a co by było jakby jednak to się rozwinęło, albo czy warto może się odezwać, czy może warto coś zrobić więcej, a czy ona by w ogóle chciała, tak? Natomiast jednocześnie on czuje jakby niezadowolenie. Jakby takie niezadowolenie, przygnębienie. A, wiem. Jakby może bać się, że już stracił szansę, że to jest przegapiona okazja. No. No i no pytanie, no. Czy tak, czy nie, to już ty wiesz. Czy po tym czymś jesteś tym kimś zainteresowana tak naprawdę? Po tej interakcji, która na przykład wyniknęła albo wyniknie za chwilę, to czy ty jesteś dalej zainteresowana, nie? No. Więc jego intencje są takie niezdecydowane, bo jakby chciał jakby powrócić z czymś, chce powrotu, chce jakby coś tak jeszcze raz, powiedzmy, ale jednocześnie nie wie, czy to jest możliwe. Czyli znowu, no, tu twoja praca jest taka, jaka, czyli taka, że no po prostu być otwartą na niego, otworzyć się, dać, znaczy, no być otwartą na niego. No i jeżeli ty nie możesz być otwarta na niego, bo coś tam, coś tam, to on to będzie czuł i wtedy nie będzie wykonywał ruchów, tak? Czyli jakby gdzieś myślę, że po prostu to jest kwestia właśnie twojego braku otwartości na niego, a ten brak otwartości na niego z jakiegoś powodu jest, tak? No. Więc czy on się odważy zrobić ten krok w twoim kierunku? Pytanie.
U niektórych to nawet może być tak, że on obsesyjnie o tym myśli, ten mężczyzna, a u niektórych po prostu, że czuje przyciąganie, czyli że po prostu bardzo się podobasz temu mężczyźnie, no i tam czuje po prostu to, co czuje, tak? Natomiast mam też taki lęk wokół tego, że on jest taki, jakby się obawia tego. Może nie tyle, że się boi ciebie, tylko jakby obawia się, no prawdopodobnie na przykład może ponownego kosza, odrzucenia. No jest to zasadne, tak? Jakby on chce poczuć, że to on jest górą. Dobra, inaczej. On po prostu potrzebuje pewności, że ty jesteś otwarta na niego. Po prostu. I on wtedy mógłby coś zrobić. Tak. Ale jakbyś była otwarta na niego, a jak nie jesteś w pełni otwarta na niego, albo w ogóle na żadnego jakiegokolwiek, to ten mężczyzna, on już nie zrobi nic więcej. Tak. To już na tym etapie on nie zrobi więcej. Czyli jak możesz być bardziej otwarta? No po prostu być bardziej otwarta. Ja wiem, to teraz zabrzmiało dziwnie, co powiedziałam, ale my nie jesteśmy w stanie bardziej się otworzyć, jak jesteśmy aktualnie w aktualnym stanie. Czyli tak jak jest aktualnie, to tak jest. Ewentualnie możemy po prostu dbać o siebie, kończyć, sprzątać pewne rzeczy w swoim życiu, które są w bałaganie, dokańczać pewne etapy, tak. I to powoduje coraz większą otwartość tak generalnie na świat zewnętrzny, tak? Na ludzi. Więc jak zrobić, żeby się otworzyć na przykład na jakiegoś mężczyznę, na związek? Po prostu wystarczy, dobra, tak powiem tak bardzo ogólnikowo, po prostu wystarczy doprowadzić swoje życie do takiego stanu, w którym czujemy się dobrze, w którym jest tak, jest okej, no jest okej, tak? I nie ma jakichś większych braków, albo w ogóle nie ma braków. No i ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest łatwe. Tym bardziej jak mamy im dalej w las, tym więcej drzew, z latami więcej zobowiązań, ale generalnie taką ogólną satysfakcję z życia, żeby mieć. To wtedy naturalnie jesteśmy zadowoleni z siebie, ze swojego życia, naturalnie przyciągamy ludzi. I oni czują, że mogą do nas podejść, mogą coś, jakby czują taką otwartość, tak? A mężczyźni czują tę otwartość, czy kobieta jest otwarta, czy nie jest otwarta, czy jest półotwarta, czy nie. No i teraz oczywiście, że będą mężczyźni, ludzie, po prostu ludzie, że będą podchodzili do osób zamkniętych. Tak, będą. Tylko teraz pytanie, no Co sobie mogą dać ludzie, którzy są obydwoje zamknięci na siebie? No mogą sobie dać po prostu przyjemność na przykład, tak? No ale czy mogą dać sobie coś więcej? Jakby razem chcieli się otwierać, tak? Razem coś, prawda? No to ewentualnie tak. Ale to wtedy by oni tak etapami w to wchodzili. No, ale to nie o tym. Więc ja mówię o tej właśnie tej otwartości, więc im więcej po prostu takiego ładu w życiu, poukładania tego, co jest nieułożone, tego, co było porozwalane, tego, co po prostu było w nieładzie, im więcej takiego czegoś, im więcej takiego realizowania siebie taką, jaka jestem, taki, jaki jestem i akceptacji tego, taka, jaka jestem, taki, jaki jestem, tym po prostu wzrasta nam satysfakcja z życia, satysfakcja z siebie po prostu. No i też to się będzie przekładało na pewność siebie, a to jest przecież atrakcyjne. To jest jeden z najlepszych wabików na ludzi. To się wabik w cudzysłowie mówię. To jest po prostu to jest coś, <clears throat> co jest, nam się podoba u ludzi i my chcemy z takimi ludźmi przebywać. Czyli jak stać się bardziej otwartą na ludzi, na kogoś? Po prostu być zadowoloną, zadowolonym z siebie i z tego, jak jest. Ale tak naprawdę. I to jest też taki, jeżeli nawet jeśli tego teraz nie ma, to to jest proces. I trzeba zaufać temu procesowi. A w jaki sposób <laughs> można to przyspieszyć? To coś, co się tak nie da do końca, o tym też nagrałam na Patreon, nagrałam taki odcinek. Nie da się przyspieszyć procesu uzdrawiania. My możemy powiedzmy wpływać na to w taki sposób, lepiej się traktując, lepiej się odżywiając, lepiej śpiąc, lepiej myśląc, otaczając się coraz to na przykład lepszym otoczeniem, tak? Jakby takim bardziej wspierającym, korzystnym, tak? No to to pomaga nam w procesie uzdrawiania, ale jakby jako tako przyspieszyć nie da się, bo to idzie miarowo, to idzie swoim tempem, więc tak jak jest, tak ma być, dobra? Więc wracając do tego, czy ten mężczyzna odważy się zrobić krok w Twoim kierunku, jakby pewnie dostał zielone, ale takie prawdziwe zielone światło, to jestem w stanie uwierzyć, że tak, ale on ma w sobie emocje, ale trzyma je pod kontrolą. Tak jakby czuje, ale nie okazuje. Czyli jest duża szansa, że się po prostu przełamie, natomiast może zrobić to w taki sposób, żeby zachować, o wiem, może się przełamać, ale zrobi to w taki sposób, żeby zachować swój status quo. Czyli trochę to będzie takie być może odbicie co do ciebie, jak ty byś tak jakby, jeżeli nie jesteś na niego w pełni otwarta albo w ogóle generalnie na przyjmowanie, w ogóle na mężczyzn w tym momencie, w ogóle na cokolwiek, to po prostu jest szansa, że się zachowa jak lustro, czyli tak coś tam, ale nie do końca, nie tak na maksa, nie tak, żeby w pełni pokazać, tak? No.
No nie pokazać, że mu zależy. O, może tak. No żeby zachować swoją pozycję, status quo. Czy ma jakieś konkretne plany wobec Ciebie, idąc dalej? No tak się zapytałam, no bo już myślę, że z kontekstu można wywnioskować, ale on dalej, ja dalej powiem, że widzi w Tobie kobietę wartościową, wrażliwą, ciepłą, tak? I jakby dostał impuls teraz, dzisiaj, wczoraj, jutro, żeby coś zrobić. Żeby coś zrobić. To jest taka silna, namiętna energia, tak? Natomiast podświadomie może nawet myśleć o czymś więcej niż tylko o jednorazowym spotkaniu, więc ma w sobie chęć działania, ale jeszcze tak jakby tego nie zrobił. Jak dla mnie czeka na sygnał. No i teraz wiele kobiet mi powie, no dobra, ale on nie ma do mnie kontaktu, albo bo jak na przykład ktoś się zobaczył gdzieś w przestrzeni. No to właśnie, no to być może tak jak się, jeżeli się widywaliście do tej pory w taki sposób, w takich okolicznościach, no to jest szansa, że to będzie dalej się działo w takich okolicznościach, tak? Więc wtedy w takich okolicznościach ty możesz dać sygnał. Jaki sygnał możesz dać? Możesz puścić sygnał, ale nie uważam, że nie czuję, żeby to było <laughs> dobre posunięcie. Po prostu, no jeżeli w przestrzeni, no to publicznej, no to po prostu, mówię, otwarta postawa i uśmiech. To wystarczy. Oczywiście możesz mu powiedzieć cześć, no ale pytanie, no jak on ci nie mówi cześć, no to no oczywiście, że możesz powiedzieć cześć, tak? Generalnie otwarta postawa. Ten sygnał. Czego on chce od ciebie? Dlaczego on ci się pokazuje? Dlaczego on tutaj, co to jest? No to tak. Chciałby kontaktu, rozmów, rozmowy, poznania, akcji, tak. On może czuć, że coś może być zakończone. Albo że ty go odrzucisz. Mam wrażenie, że ten mężczyzna, on by chciał takiej jasnej odpowiedzi tak albo nie. Jeżeli, teraz tak mi przyszło do głowy, jeżeli między wami była jakaś rozmowa, były jakby jakieś wymiany rozmowy i ten człowiek nie zrozumiał z kontekstu znajomości, no to może chcieć właśnie takiego konkretnego czegoś. Tylko wtedy myślę sobie, że dobrze ten mężczyzna czuje, że zostanie odrzucony i się zastanawiam, po co on chce to robić znowu. Ale jeżeli nie było czegoś takiego, to mam takie poczucie, że tak by chciał takiej jasności. Bo może nie daje mu spokoju to, że na przykład gdzieś tam kiedyś się poznaliście, widzieliście i cały czas gdzieś tam to się dzieje i po prostu jak... Ale dlaczego tak? Może on gdzieś tam może mieć takie coś. Jakby chciałby się dowiedzieć, na czym stoi. Albo będzie akcja, albo zamknięcie tematu. Mam takie wrażenie.
Tak? Jak się potoczy dalej ta znajomość? W najbliższych tych na przykład tygodniach, miesiącach, bo pamiętajmy, idzie na wiosnę. Zaraz będzie wiosna. Co to oznacza? No to oznacza, co oznacza, no. Potem lato. Więc jak najbardziej, jak najbardziej. Tutaj są sprzyjające okoliczności takie jeżeli chodzi o matkę naturę nawet. Więc jak potoczy się ta znajomość? No na początku może być zawód lub rozczarowanie. Takie coś widzę, bo jakby może coś się nie uda tak, jakby ten mężczyzna chciał. Może ty, może on, nie wiem. Ale mam wrażenie, że może podejść, jakby może dojść później do takiego luźniejszego, bardziej towarzyskiego kontaktu, może przejść w taki sposób. Na przykład znowu tak zwane przypadkowe spotkanie, albo rozmowa, albo jakieś zagajenie, tak? Jakby coś takiego widzę, ale to jest takie zmienne, bo on sam może wahać się, co zrobić. Czyli tak, może nie od razu ruszy do działania, ale jest duża szansa, że z czasem dojdzie do interakcji, odważy się. I teraz pytanie, jak? I jak ty na to zareagujesz, i jak się będziesz czuła, i w jakim ty będziesz stanie, w jakim ty będziesz, w jakiej pozycji życiowej. No i w ogóle, no, czy ty w ogóle tego chcesz? Pierwsze pytanie takie, które mi się nasuwa cały czas podczas tego nagrania. Czy ty w ogóle chcesz tej znajomości, tej interakcji? Czy to jest to, czego ty byś chciała? Bo jak nie, to po prostu nie byłabym na to otwarta, no. Ale nie dawałabym sprzecznych sygnałów na pewno. O, tyle. Czy dojdzie do regularnych spotkań między wami? No to teraz tak, mam tak. Jeśli tak, to na odległość, albo jeśli tak, to stopniowo i bez pośpiechu. O. Czyli może to być coś, co będzie wymagało na przykład przejścia przez pewien etap, albo tam odległość jakaś jest, albo nie od razu to będzie intensywne. Natomiast prędzej czy później dojdzie do jakiejś ważnej rozmowy, jakiegoś, no ale też to może być odcięcie się. Albo jakieś nieporozumienie wokół tego może też być. Więc jakby regularne spotkania, albo regularność jakaś, albo jakieś może mijanie się może być możliwe, ale nie od razu. Jakby taki powolny proces widzę. No. Więc ten mężczyzna, podsumowując, no nadal Ciebie pamięta. No tak. Ma pewne emocjonalne, tak bym powiedziała, reakcje na Twój widok. Reakcję ma na Twój widok. Może mieć oczywiście chęć powrotu, albo może powrotu do sytuacji, w której wy żeście się tak jakby zatrzymali, albo rozmowy, coś takiego. Ale jest też w nim dużo wątpliwości i zmienności. Tak?
Może tam czuć taki dystans, taką rezygnację, ale gdzieś tam ma iskrę taką zainteresowania. Coś tam jest, jakaś taka, mówię, iskra zainteresowania. Więc jeśli cokolwiek się wydarzy, to raczej tak nieprzewidywalnie i spontanicznie z jego strony. Oczywiście, że może pewnego dnia do ciebie podejść. Tak. Tak. Ale pytanie, jak ty się z tym czujesz? Mhm. Bo moim zdaniem, jeśli dasz sygnał, on się odezwie. Jeśli dasz sygnał, jeżeli coś tam, ty, to on zareaguje. Ale nie wiem, wydaje mi się, żebym nie robiła pierwszego takiego kroku. Takiego kroku jako kroku nie robiłabym. Natomiast oczywiście, jeżeli zacznie rozmowę, no to bądź otwarta, o ile jesteś faktycznie nim zainteresowana. To znaczy, jeżeli zacznie rozmowę, no to oczywiście jeśli chcesz, to rozmawiaj, jeśli nie chcesz, to nie rozmawiaj. No, to jest o tym, ale chodzi mi o taką otwartość, takie zaciekawienie i takie zainteresowanie. To bądź otwarta, ale jeżeli coś ci tam nie gra, nie jesteś zainteresowana, to bym nie robiła jemu nadziei ani wody z mózgu, w razie czego. Czyli najlepsza opcja na teraz, obserwuj. Jeśli cię to interesuje, to obserwuj. Jeśli wykona ruch, daj mu po prostu pole do działania, ale nie naciskaj. Tak? No ale to oczywiście powtórzę to ponownie, bądź otwarta. Jeśli chcesz, to daj mu sygnał, subtelny, daj mu sygnał. Tak? Ale chodzi o taką otwartość lub jej brak i tyle. No. Jeżeli któraś z Was będzie chciała o tym ze mną porozmawiać, jak to, co to, co z tym zrobić, właśnie jak się zachować i czy w ogóle jest sens i z jakiego powodu tutaj to się dzieje, albo jak odwrócić chociażby tę dynamikę, to bardzo chętnie mogę w tym pomóc na sesji. Czy ja coś jeszcze mogę dodać tutaj? Chyba nie, chyba już powiedziałam, wyczerpałam ten temat. Więc tak to widzę. Najlepsza opcja na teraz, po prostu obserwuj, bądź tak jak jesteś. Jeżeli masz fazę uzdrawiania, uzdrawiaj się, sprzątaj i tyle. No. Buziaczki, pięknego dnia, pa pa.